Wyobraźcie sobie świat skąpany w mroku. Świat, w którym granica między rzeczywistością a koszmarem jest cienka, jak pajęcza sieć. Świat, w którym strach ma zapach wilgotnej ziemi i palonego drewna, a szept jednego sąsiada może stać się wyrokiem śmierci dla drugiego. To nie jest bajka braci Grimm. To jest Europa XV wieku. Czas, w którym prawo było równie surowe, co absurdalne. A przed jego obliczem mógł stanąć każdy. Dosłownie każdy. W tamtych czasach wierzono, że zło może przybrać każdą postać. Diabeł nie działał sam. Miał swoich sługusów, swoich agentów na ziemi. A ci mogli czaić się wszędzie. W cieniu drzewa, w studni, z której czerpano wodę, a nawet w cichym mruczeniu domowego zwierzęcia. Dlatego sprawiedliwość musiała być czujna i bezlitosna. A jej ramię sięgało tak daleko, że na ławie oskarżonych potrafiło posadzić kota. Przenieśmy się do Szwajcarii, w okolice Bazylei. Jest rok 1474. To epoka wielkich przemian, ale na prowincji życie toczy się starym, niezmiennym rytmem. Rytmem wyznaczanym przez wschody i zachody słońca, pory roku i dzwony kościoła. I przez strach. Wszechobecny, paraliżujący strach przed siłami nieczystymi. W jednej z małych, ciasno zabudowanych wiosek mieszkała kobieta. Historia nie zapamiętała jej imienia. Była może samotną wdową, może zielarką, która znała się na leśnych ziołach lepiej niż na modlitwie. W oczach społeczności była inna. A inność w tamtych czasach była pierwszym krokiem do oskarżenia. Mieszkała na uboczu, a jej jedynym towarzyszem była niewielka, czarna kotka o oczach zielonych jak szmaragdy. Wszystko zaczęło się niewinnie. Jak zawsze. Najpierw zachorowało dziecko sąsiadów. Lekarze rozkładali ręce, a modlitwy nie pomagały. Ktoś przypomniał sobie, że widział czarną kotkę siedzącą na płocie i wpatrującą się w okno chorego. Potem krowa zamożnego gospodarza zaczęła dawać kwaśne mleko. Ktoś inny przysiągł, że widział tę samą kotkę przemykającą obok obory tuż po zmroku. A kiedy nad wioską przeszła gwałtowna burza, która zniszczyła część plonów, szept stał się krzykiem. To czary. Maleficium. Dzieło diabła. Palec oskarżenia szybko wskazał samotną kobietę. Ale tym razem to nie ona była głównym celem. Ludzie w swojej przerażonej wyobraźni doszli do wniosku, że to nie kobieta rzuca uroki. Ona była tylko naczyniem. Prawdziwym źródłem zła, wysłannikiem piekieł, był jej chowaniec. Jej familiar. Czarna kotka. Wkrótce do wioski przybyli przedstawiciele władzy świeckiej i kościelnej. Rozpoczęło się śledztwo. Przesłuchiwano świadków, którzy z przerażeniem i pewną dozą mściwej satysfakcji opowiadali o dziwnym zachowaniu zwierzęcia. O tym, jak bezszelestnie się poruszało. Jak jego oczy zdawały się płonąć w ciemności. Jak jego mruczenie brzmiało nienaturalnie, jakby była to jakaś forma demonicznej modlitwy. Aresztowano zarówno kobietę, jak i jej kotkę. Zgodnie z obowiązującym prawem zwierzę, jako oskarżone o bycie narzędziem diabła, musiało stanąć przed sądem.
To nie była farsa. To była w pełni legalna, oficjalna procedura. Kotce przydzielono nawet obrońcę z urzędu, choć jego rola była czysto symboliczna. Wyobraźcie sobie tę scenę. Półmroczna sala sądowa. Sędziowie w ciężkich, ciemnych szatach. Inkwizytor z kamienną twarzą, przekonany o swojej świętej misji. I na środku, w małej drewnianej klatce siedziała ona. Przerażona, zdezorientowana czarna kotka. Obok stała jej właścicielka, skuta łańcuchami, z twarzą naznaczoną strachem i rezygnacją. Proces był krótkim, przerażającym spektaklem. Odczytano akt oskarżenia. Kotka, zwana w dokumentach sługą szatana, została oskarżona o świadome i celowe szkodzenie ludziom i ich dobytkowi poprzez czary. O bycie naczyniem dla demona, który za jej pośrednictwem sprowadzał na pobożną społeczność choroby i nieszczęścia. Oskarżona milczała. Czasem tylko z jej gardła dobywało się ciche, żałosne miałknięcie. Sąd interpretował to na swój sposób. Milczenie było dowodem pychy. Dźwięki, które wydawała, były próbą rzucenia kolejnego uroku, mową piekielną, której nikt nie rozumiał. Każdy jej ruch, każde drgnięcie wąsów było analizowane jako dowód winy. Kiedy zasyczała na zbliżającego się strażnika, uznano to za ostateczne potwierdzenie jej demonicznej natury. Jej właścicielka była torturowana. Łamano jej wolę i ciało, aż w końcu przyznała się do wszystkiego. Tak, paktowała z diabłem. Tak, jej kotka była darem od sił ciemności. Wyznała wszystko, czego od niej oczekiwano, byle tylko zakończyć niewyobrażalny ból. Jej zeznania przypieczętowały los obu. Wyrok mógł być tylko jeden. Sąd, w imieniu Boga i prawa, uznał kotkę winną wszystkich zarzucanych jej czynów. Za zbrodnię czarnoksięstwa i konszachty z diabłem została skazana na najwyższy wymiar kary przewidziany dla heretyków i czarownic. Śmierć w płomieniach. A ponieważ zbrodnia była wspólna, karę miano wykonać razem. Mistrzyni i jej demoniczny sługa mieli spłonąć na jednym stosie. W dniu egzekucji na rynku zebrał się cały tłum. To było ważne wydarzenie. Publiczne oczyszczenie wspólnoty ze zła, które ją toczyło. Przygotowano wysoki stos. Kapłan odmówił ostatnie modlitwy, nie za potępione dusze, ale za ocalenie tych, którzy patrzyli. Kobietę przywiązano do pala. Była już tylko cieniem człowieka, złamaną istotą, która z otępieniem patrzyła przed siebie. A potem przynieśli klatkę. Otworzyli ją i przywiązali przerażone, miotające się zwierzę u stóp jej pani. Kiedy podłożono ogień, tłum zamilkł. W ciszy słychać było tylko trzask płomieni i coś jeszcze. Przeraźliwy, nieludzki pisk. Krzyk bólu i strachu zwierzęcia, które nie rozumiało, dlaczego świat oszalał. Ten dźwięk na zawsze wrył się w pamięć tych, którzy tam stali.
Był bardziej przerażający niż jakiekolwiek wyobrażenie o piekle. Tego dnia w Szwajcarii sprawiedliwości stało się zadość. Zło zostało ukarane. Społeczność mogła odetchnąć z ulgą. A przynajmniej tak im się wydawało. Historia procesów zwierząt to jeden z najdziwniejszych i najbardziej mrocznych rozdziałów w dziejach ludzkości. To opowieść o tym, jak masowa histeria i głęboko zakorzenione wierzenia potrafią zniekształcić logikę i podeptać współczucie. To dowód, że gdy ludzie rozpaczliwie szukają winnego swoich nieszczęść, znajdą go wszędzie. Nawet w zielonych oczach małej czarnej kotki. Ten proces nie był wyjątkiem. W średniowiecznej Europie sądzono świnie za zjadanie dzieci, koguty za składanie nienaturalnych jaj, a nawet szarańcze za niszczenie upraw. Ale historia kotki ze Szwajcarii jest wyjątkowo tragiczna, bo pokazuje, jak strach przed nieznanym może połączyć los niewinnego człowieka i niewinnego zwierzęcia we wspólnym, ognistym piekle. Piekle, które ludzie stworzyli sami sobie tu, na ziemi.